Siemka, to ja, Ksawiero1, a w dzisiejszym takim mega króciutkim odcinku, no to jest pierwszy odcinek z Fortnite na tym kanale. No i dzisiaj pokażę wam, jak zdobyć tego oto skina Renegade Raider. Tutaj oczywiście, no zobaczcie, czy to jest możliwe, żebym w jeden dzień zdobył sobie 2 miliony PD? No oczywiście, że nie. Więc mamy tutaj tego oto skinaka. Widzicie, mam 0 fałdolców po nim. Mamy go w szafce, nie, to nie jest żaden scam, to po prostu super. Są dwa style. Mi się podoba bardziej ten, ale nie gadajmy, co mi się podoba, a co nie. Przejdźmy do tego, co chcę wam powiedzieć. Więc te mapy będziemy testować, które jakby nie będą wbijały wam prawdziwego levela. To jest taki widmo level jakby. Taki niewidzialny level to będzie. No i pokażę wam mapę, na której na pewno to wbijecie. I to jest taka mapa, na której możecie sobie zostawić na 5 minutawki, chyba nawet wam się uda wbić. Więc wchodzimy tutaj, wpisujemy właśnie oto taki kod, dajemy Enter. No i tutaj mamy 2000 osób w to gra. Oczywiście klikamy wybierz i musicie, nie wiem czy na pewno, ale wybierzcie lepiej sobie prywatną. No i teraz czekajmy troszeczkę, aż nam się to wczyta i już wam pokażę. Okej, więc jeśli tutaj się już widzimy, ej, nie wiem co to jest, to musicie kliknąć uruchom i już nam się zaczyna. No i tutaj będzie się zaczynała magia. Tutaj będzie nam migało, to raczej nie jest do gry. No i zobaczcie, tutaj nam się pokazują levele i zobaczcie, jak nam się tutaj to wbija. Oczywiście chcę wam jeszcze to powiedzieć, że to jest taki glitch, który wam nie robi jakby levela w karnecie. Jest takie widmo. Drugi raz to mówię. Więc poczekajmy chwilę, tak 2 minutki. No i już po 2 minutach mamy 80. poziom. No już wyjdźmy z tego migającego ekranu i do lobby. I teraz wam pokażę. No i mi tutaj wyskoczył taki problem, zawsze mi go cały czas mi wyskakiwał, no ale mam to. Więc chcę wam powiedzieć coś, jeśli chcecie tego skina, to milion, czyli to, no a jeśli to chcecie i naprawdę lubicie wydawać fałdolce, no to to sobie kupcie też. Ja nie będę już więcej kupował zamiast niej, po prostu to już będzie koniec tego poradnika. No i chcę wam jeszcze powiedzieć, że patrzyłem kilkanaście filmów, jak to zdobyć. No i według mnie ta mapa jest najlepsza do tego. Mam nadzieję, że do jutra to będzie działało, bo jakby 21 grudnia ja to wrzucę na YouTube'a, a nagrywam to 20. Więc widzowie, to jest koniec tego pierwszego odcinka, który trwa 3 minuty. No i naprawdę, no, dziękuję wam za oglądanie i napiszcie, jeśli doszliście do tego końca, to napiszcie hashtag Fortnite, no po prostu tak. Więc to już będzie koniec tego odcinka. Pa, patki!